Siema RC Świry, witam was samozwańczy król RTR-ów, czyli kto? Czyli ja, czyli mówiący teraz głos. Twarzy mojej nie widzicie i pewnie z tego powodu bardzo się cieszycie. Moi drodzy, postanowiłem wam zrobić kolejny krótki filmik o smyterku. Popatrzycie sobie, zresztą widzicie, jak on jeździ. Z prostego powodu. Wziąłem go sobie na majówkę, bo cały czas utwierdzam się w przekonaniu, że to w pewien sposób jest idealny model na start dla małych dzieci szczególnie, chociaż może być dla każdego. Bawię się z nim, jeżdżę i co stwierdzam? Moi drodzy, po pierwsze to jest model w pewien sposób mało podatny na uszkodzenia, w związku z tym, że nie jest to szybki model i powiedzmy jeździ koło 30-30 kilku kilometrów na godzinę, więc na model to nie jest szybko, ale rowerzystę spokojnie wyprzedzimy i daje to już frajdę. Przy tym silniku szczotkowym nawet na piasku da się jakieś bączki pokręcić, co daje frajdę. Następnie ma ten model światełka, co niewątpliwie jest mega, mega zaletą. Dwa ludziki, skacze. Słuchajcie, tutaj teraz spada z dachu na beton, z 2,5 metra spokojnie. Na trawę, raz na beton i przeżył. No posłuchajcie, ja też umiem jeździć, więc trzeba na to trochę inaczej spojrzeć, ale w tym momencie trzymam na przykład kamerę i aparaturę w jednym ręku, więc miałem utrudnione zadanie. Jako tako skoczyłem. Tak samo nim kilka razy w coś, jak to się mówi, przydzwoniłem i przeżył. Także z mojej strony mówię, że naprawdę jest to fajny model na start, bo jest tani, kosztuje niecałe 500 zł. Link do tego modelu macie w opisie, gdzie możecie go sobie kupić na stronie HPI, bezpośredniego dystrybutora. I ja go osobiście polecam na start, szczególnie dla małych dzieci. Jeszcze można w nim moc obciąć, więc w ogóle wolno <laughs> będzie jeździł, także można po domu jeździć. No i mówię, jest to w pewien sposób idealne dla dzieci, części tanie, więc polecam. Sayonara, trzymajcie się, robaczki!